I, i ostatnio jest Śmigus Dyngus, tak?
A, tak.
<laughs>
Śmigus. I co, oblałeś kogoś wodą?
W Chinach nie.
<laughs>
<laughs> Bardzo lubię filmy Andrzeja Wajdy, tak.
Wajdy, tak? O, a, a jakie oglądałaś?
Obiecana ziemia.
Gdzie teraz idziemy?
Do miejsca pierwszego zjazdu Kuomintang. Pa, cześć.
Wielkie dzięki dla wszystkich patronów, którzy do tej pory mnie wspierali. Nowych zachęcam do wsparcia poprzez właśnie profil na Patronite. Link znajdziecie w opisie. No, wreszcie jest jakaś konkretna, fajna pogoda. Ja wychodzę z domu, no i będę, prawda, zmierzał w kierunku centrum. Dzisiaj y, nagrywamy muzea y, i będę miał ze sobą y, bardzo y, fajnego przewodnika, mianowicie Chinkę, która mówi po polsku, z którą już się znamy ponad rok, no ale tylko internetowo. Ona studiuje tutaj polonistykę, no i będzie wybierała się także do Polski w tym roku na studia właśnie polonistyczne. I mam nadzieję, że jej trochę już pomogłem z językiem polskim. Sporo rozmawialiśmy. No i dzisiaj też w praktyce zapoznamy się, jak jej idzie po prawie dwóch latach nauki języka polskiego. Dzisiaj trochę wieje, ale to dobrze, bo jest strasznie gorąco i wilgotno oczywiście. To znaczy na szczęście nie aż tak wilgotno jak na co dzień, ale i tak wysoki poziom wilgoci trochę utrudnia oddychanie i tutaj na przykład jak na siłownię chodzę, no to <laughs> ciężko się oddycha. W porównaniu, no takie powietrze jest takie, wiecie, takie stoi, jest takie wilgotne, nie jest to przyjemne do, no nie jest to rześkie powietrze, którym, prawda, możecie się nasycić, kiedy chcecie złapać oddech, jak jeździcie na rowerze, biegacie, czy cokolwiek innego robicie na siłowni. No ja akurat robię teraz ćwiczenia siłowe, no i oczywiście dalej kontynuuję redukcję, bo tak trzeba, ale rekompozycja też niedługo będzie miała swoje odzwierciedlenie. No i co? Idę na stację. E, jedziemy na stację z Haibangu oczywiście, czyli tej tutejszej, aż do ruchu ludowego. Tam jest Peasant Movement Station, czy coś takiego. No i tam, e, tam, tam, tam jest muzeum chyba Sun Yat-sena obok. No więc tam będziemy zwiedzać. Pokażę wam trasę, kawałek jak jadę metrem oczywiście. Tych już nagrań jest milion, ale ich po prostu nie montuję, bo nie są fajne. Ale ja chcę wam dostarczyć coś fajnego. No, tu jest taka galeria handlowa i chyba najwyższy budynek tutaj. Tak, ponad pięćdziesiąt pięter ma blok. No i co? Idziemy na stację. Tutaj trochę jest tak remontowo, bo tutaj coś rozbudowują. W ogóle to miejsce, w którym mieszkam, to jest byłe Centrum Olimpijskie. Sprzed trzynastu lat, w dwa tysiące dziesiątym roku była azjatycka olimpiada. No i stwierdzono, że zbudują to wszystko tak, żeby później dało się tutaj mieszkać, żeby to miało ręce i nogi. Bardzo pragmatyczne myślenie.
Można powiedzieć typowo chińskie, aczkolwiek te uproszczenia, które są stosowane przez wielu ekspertów, bądź tak zwanych ekspertów, no nie mają zastosowania tak w stu procentach do rzeczywistości, ponieważ my przejaskrawiamy myślenie na temat Chin, na temat Chińczyków, że oni zawsze myślą tak hop do przodu. Oczywiście planują do przodu, natomiast nie mają wszystkiego przemyślanego. No to jest ta teza Denga, tak, że idzie się, prawda, ten, przez, przez rzekę, prawda, stąpając tak, żeby mieć pod nogami grunt. Ja trochę przekręciłem to, bo nie pamiętam dokładnie, jak to było, dawno tego nie czytałem. Natomiast, natomiast mniej więcej chodzi o to po prostu, żeby iść w taki sposób, żeby no się nie utopić, no. Więc ja ogólnie tak, co do metra, to tu są żetony jednorazowe, aczkolwiek ja ich nie stosuję. Na początku stosowałem, potem kupiłem od kolegi kartę miejską. No i w zasadzie używam karty miejskiej, aczkolwiek inni używają bardziej nowoczesnych metod, czyli karta miejska w telefonie. No ale ja już się parę razy naciąłem na tym, że no telefon pada, tym bardziej jak, tak jak ja, zapominasz naładować powerbank, zabrać go, nie wiem, nie wziąć ładowarki czy coś, więc lepiej mieć trochę gotówy zawsze ze sobą. E, I co? No i no i kartę miejską, tak? No kurczę, padnie ci telefon, a naprawdę nie ma tutaj gdzie ładować tego telefonu. Ja się dziwię tym Chińczykom, że wszystko działa na te telefony, a tutaj nie ma gdzie ich ładować. No więc tak wyglądają bramki metra. Chyba dokładnie te same są na Tajwanie, z tego co pamiętam. A przynajmniej w ogóle system jest taki sam jak na Tajwanie, tam i karta miejska jest, i te żetony, i dokładnie tak samo wyglądają, tylko w kantonie są zielone, a na Tajwanie są, znaczy w Tajpej są fioletowe. No i hałas, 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 bo tu robią, coś stawiają, no. Metro w sensie tutaj rozbudowują e, i jakieś przejście z galerii robią, z tego co widzę. No więc moja wieś wygląda dość ciekawie i tak metro wjeżdża sobie tutaj, prawda? I zaraz wam pokażę przez szybę, jakie mam piękne widoki. Ten skład jest dosyć ładny, takiego jeszcze nie widziałem tutaj. No więc tutaj jeszcze mamy elementy wsi, które mijamy. Obok mnie są pola, bananowce rosną, ludzie sadzą trawę na, no po prostu, żeby ją wyłożyć albo na murawę, do boisk, albo na osiedla.
Tak, nie, nie mogę używać YouTube.
No, ja tam używam. <laughs> No, jesteśmy w muzeum. Jakim to jest muzeum?
E, po chińsku e, 农讲所。
Aha. A to jest Mao Zedonga, tak? Jego dzieciństwa czy, czy życia?
E, Życia?
Ta, to jest... No dobra, to pokażemy wam muzeum. <laughs> A tu jest jakaś wystawa w maju. Od trzeciego do dziesiątego maja, tak?
Tak. Czy, czy wiesz, kto to jest?
Nie wiem, ale to jest Mao?
Nie, nie, to Lei Feng.
Nie, właśnie. A to ja nie wiem. A to znany, znany rysunek jest. Ten tutaj, ta postać. No, jakoś niepodobny do Mao mi się wydawał, ale...
To nie jest e, historia o Chairman Mao, ale to jest historia o Lei Feng.
Aha.
Lei Feng jest bardzo popularna oso oso osoba w Chinach.
Aha. A, a kim on był?
Mhm.
A kim był?
Um, I think he is one of the, the person in the in our party, but teraz nie żyje, bo he helped he, he helped others and lose his life.
Aha. A. So he's a ma- martyr.
So he is a symbol of tak, tak.
Ciekawe. Mao Juicy. <laughs>
Lei Feng też.
Aha.
O, nie, wszystko po chińsku.
Nie ma sprawy. Zdjęcia są. <laughs> No ja czytałem kilka książek biografii Mao, długich. E, mniej więcej wiem, co tam się działo u niego, jak był młody, a potem jak był stary, to też taką grubą książkę mam po polsku. E, tylko od momentu, w którym powstał, e, wiesz, Chiny Ludowe powstały w czterdziestym dziewiątym. A bardzo fajne są te książki. Coraz więcej wychodzi książek po polsku o Chinach. Jak będziesz chciała i będę miał jakąś więcej, to mogę ci dać. To sobie poczytasz o swoim kraju po polsku. <laughs> Gdzie teraz idziemy?
E, do miejsca pierwszego zjazdu Kuomintang.
Do Guomindangu idziemy i tam Sun Yat-sen spotkał się z kolegami i założył Narodową Partię Chin. Jesteśmy już w Muzeum Guomindangu. O, i tu jest to zdjęcie. Znaczy ten, jak to się mówi, nie drewnoryt, tylko płaskorzeźba taka.
Wow.
一九二四年一月二十日至三十日，在中国共产党人参加与帮助下，孙中山在广州召开了国民党第一次全国代表大会。大会通过了以反帝反封建为。
Wow, co to jest? Co to za bitwa? Tu też Lusin? Tu się odbył pierwszy zjazd Guomindangu i nawet zostawili takie miejscówki. Są podpisy, kto gdzie siedział. I prawda? I niektórzy mogą pomyśleć, że jakiś Tajwan jest promowany, ale po prostu to są symbole Guomindangu. A wygląda to trochę jak kościół, prawda? W środku miasta płyną sobie takie strumyczki, trochę to ochładza, e, prawda? Można sobie tutaj stanąć, napić się czegoś, pod mostkiem usiąść. Zobaczcie, ludzie tak suszą sobie rzeczy. No łatwiej na wietrze niż wewnątrz, bo jest naprawdę tu wilgoć duża. Czasem półtora dnia suszę rzeczy. A tutaj zobaczcie sobie wycieczka szkolna. Pod pomnikiem robi sobie zdjęcie. Przygotowanie, mają transparenty, flagę. Co prawda nie kraju, ale z sierpem i młotem, symbolem partii.
No bo to jest pomnik właśnie wspominkowy z dwudziestego drugiego roku, znaczy na cześć dwudziestego drugiego roku. To Matylda nam powie, ile się uczy języka polskiego.
Dzień dobry, od jed, jeden roku uczę się języka polskiego.
No i co? I bardzo dobrze mówisz.
Aha, dziękuję.
No ale co, wybierasz się do Polski i co? I będziesz tam e, uczyła się dalej.
Aha. E,
A gdzie jedziesz?
w Poznaniu?
Do Poznania jedziesz, tak?
Tak, tak.
Na e, U A M.
Tak, tak.
Tak? Na U A M. I co możesz powiedzieć o Polsce? Co, co wiesz o naszym kraju? Co lubisz?
E, ludzie z Polski jest bardzo fajny jak Konrad. <laughs> I bardzo lubi język polski i kulturę polskie, polską.
A mówiłeś, że oglądasz filmy polskie. To jaki lubisz najbardziej? Jaki ci się podobał?
Bardzo lubi filmy Andrzeja Wajdy, tak.
Wajdy, tak? O, a, a jaki oglądałaś?
E, Obiecana Ziemia?
Ziemię, tak obiecałem.
Tak, tak.
A, no widzisz, a moja babcia tam grała. To ci mówiłem.
<laughs>
<laughs> Dobra, idziemy dalej do muzeum. Dobra, byliśmy w Muzeum Mao, byliśmy w Muzeum Guomindangu, teraz y, Muzeum Sun Yat-sena, przywódcy, założyciela Guomindangu. Ciekawe, jak tam będzie w środku. A to jest duże muzeum? Czy małe?
Tak sobie myślę, no nie duże, nie mało.
Nie duże, nie małe. No dobra, to średnie muzeum.
Tak. <laughs>
Tak to chyba sztab wyglądał. Tutaj sobie spano. W sumie nie wiem jak, bo podobno może by to się nawet zerwało. Dobra, przybijamy pieczątkę. A ta to nie wiem jaka. Co to jest za pieczątka? A, taki rysunek. Tutaj listy, a tutaj skrzyneczka pierwszej pomocy. No dobrze. Nowy kanton i stary kanton. Fajny pomysł na grafikę. Pracoholik siedzi całe dnie i pracuje tutaj, chłopak. Słuchajcie, bo tu całą listę można pieczątek zebrać. Tutaj pierwsze mamy, to były te. I teraz zbieramy takie. Co to jest za pieczątka? Co, co, co ona oznacza, ta? Tutaj co przybiłaś?
Znaki?
Same znaki?
E, chińskie znaki.
A, stare.
Tak.
O, takie zobaczcie. Stare chińskie znaki. Sprzed stu reform. A tutaj Sun Yat-sen pił herbatę z kolegami. A nie tylko pewnie herbatę. Oni pili wtedy alkohol?
Nie.
Nie?
Nie, to jest herba, e, e, tradycyjne Cup.
A, kubki tradycyjne.
Z herbatą, tak, tak, kupi, tak.
No dobra. To słabo, bo u nas to się pije <laughs> przy polityce. Sun Yat-sen z żoną jedli w takim pokoju, a potem widzę, że grali w, w Go, tak? Tylko nie wiem, jak to jest po chińsku ta gra się nazywa. Jak się nazywa? Te, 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 te białe i czarne kamyczki?
Ca, e, to, e, nie, nie rozumiem dobrze?
O, tam jest plansza do, do gry.
Aha.
Jak się ta gra nazywa po chińsku?
O, e, 围棋.
Weiqi.
Tak, 围棋.
U nas mówi się na to Go po prostu.
Tak.
Tutaj żona Suna właśnie podpisuje wyroki śmierci <laughs> na wrogach ojczyzny. A to już biuro Sun Yat-sena. No i tutaj odbywał rozmowy.
I może zobaczyć e, mapa wszędzie, bo Sun Yat-sena bardzo lubi mapa.
Tak. Właśnie zauważyłem, że we wszystkich miejscach są jakieś mapy. Tu mapa Chin. Widzimy chyba bez Tybetu, z tego co widzę. No proszę. I tam jest Tajwan. Proszę bardzo. Tutaj różne szlaki handlowe, czy te promy pozaznaczane na mapie. Fajnie. I ostatnie pieczątki przybijemy. Czy Matylda przybije? Wzięła zeszyt, a coś tylko słabo z tuszem.
Mhm.
Ale to jakoś dało radę. To wcześniejsze gorzej. A to Sun Yat-sena chyba ta pieczątka ostatnia właśnie widzę. No i przybijamy.
Aha.
No coś nie wyszło. Trzeba mocniej chyba. I cyk.
O, telefon.
No, a to jest ta. Tak, tak, tak. Znaczy maszyna do pisania w zasadzie, tak? Czy telefon?
Tak, telefon. A stary, stary.
O. No więc jak widzicie, Muzeum Sun Yat-sena jest ciekawe, można zbierać pieczątki, można odbierać nagrody. Nie no, nagród nie ma, ale można za darmo wejść do każdego muzeum. To trzecie muzeum, czy do czwartego idziemy, tak?
E, chyba teraz... A,
Możemy kiedy indziej pójść.
tak.
Czy ja jeszcze w kantonie będę, ty będziesz?
Czwarte muzeum jest e, trochę daleko.
A, no dobra, no to innym razem pójdziemy do muzeum. Teraz idziemy co, zjeść?
Okej.
Jesteś głodna?
Mhm.
Dobra, to idziemy jeść. A więc poszliśmy z Matyldą do hotpota i tutaj nakładamy sobie jedzenie, wołowinę. Matylda lubi wołowinę, jak widać. I tutaj jest ogólnie hot pot, płacimy raz, jemy ile chcemy, a tam Tam trzeba było <laughs> czekać godzinę, więc darowaliśmy sobie i zjemy drożej, ale szybciej i lepiej. Słuchajcie, my już jemy dość długo, zapomniałem w ogóle nagrać. Słuchajcie, to jest hot pot, duży hot pot. Tutaj jemy wołowinę. Bardzo dużo wołowiny z kolagenem, no bo tutaj się je ścięgna i nie tylko. Tutaj Matylda je już kapustę pekińską tak zwaną. Tutaj sobie każdy z nas sos zrobił. No i jeszcze dużo warzyw zostało. No i właściwie możemy dobierać ile chcemy, więc na pewno jeszcze zjemy dużo wołowiny. A cenowo? Jak to cenowo? sto osiemnaście, tak? Za osobę.
Tak.
sto osiemnaście za osobę, więc siedem, osiemdziesiąt złotych. No, jesteśmy, słuchajcie, na wybrzeżu. Przy jakiej rzece?
Tak, to jesteśmy nad e, rzeką Perłową.
Rzeka Perłowa.
Tak.
I co tutaj jest ciekawego? No, dużo turystów, co?
Tak. Tu ludzie wszędzie. <laughs>
Wszędzie są tutaj ludzie. Idziemy sobie deptakiem, bo po prostu jest...
Tak.
To tutaj jeszcze jakieś przejście, natomiast przy Guangzhou Tower, ojejku, zatrzęsienie ludzi, co? Ale jak drogo, to możesz powiedzieć jak drogo.
Tak, drogo. Bardzo wysoka cena.
Tak, ile? osiemset chyba było najdrożej e, juanów za wjazd na górę i tam jakieś fikoły? Coś takiego.
Tak.
A powiedz naszym widzom, co wiesz o Polsce?
<laughs> Nie rozumiem. <laughs>
<laughs> Co, w sensie, co, co, co wiesz o Polsce? Co słyszałeś o naszym kraju? Co, co uważasz o, o Polsce?
O Polsce? E, czy, a, czyli architektura albo wszystko.
E, wszystko, cokolwiek. No.
Hi, moja e, historia i zamek, kościół i du, dużo, a, tak, ta architektura.
Czyli architektura. Architekturą się interesujesz. A powiedz e, o języku. Co, co jest najtrudniejsze dla ciebie w języku polskim?
Gram, gramatyka.
Ojej.
Ta gramatyka jest straszne. <laughs> Strasznie gramatyka.
A mówię, że masz swoje ulubione słowa po polsku. To jakie?
Cześć! <laughs>
<laughs> Oczywiście, no, przywitanie, ważna rzecz. A jakieś takie e, trudności, co ci sprawia poza gramatyką?
Poza gramatyką, mm, chyba jest historią.
Mhm.
Mm, Polska ma dłu, długa histor- długą historię. Ta, ja, <laughs> jak, ja, <laughs> chyba e, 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 Chin, Chin, Chiny jest duże, ale Polska jest tak ma trudna historia.
Bez przesady, Chiny mają długą <laughs> historię. A to prawda. A co słyszałaś o historii Polski?
Na przykład, e, <laughs> na przykład e, święto nie po, po, pod, tak, tak.
Niepodległości.
To jest,
Czy co, przyjdziesz na następne, na jedenastego listopada?
i, i, i ostatnio jest śmigus dyngus, tak.
A, tak!
<laughs>
Śmigus, i co, oblałaś kogoś wodą?
E, w Chinach nie. <laughs>
<laughs> A w Polsce oblejesz za rok?
Aha, tak.
No dobra, trzymamy za słowo. Dobra, słuchajcie, dziękujemy wam za oglądanie dzisiejszego programu. Z nami była Matylda, która mieszka w Kantonie.
Tak.
A skąd pochodzisz?
E, w Mej- e, z Meizhou? Tak, tak, tak.
Mm, tak. Dobra, trzymajcie się, jeszcze na pewno się spotkamy razem. Pa, pa!
Pa, pa. Cześć. <laughs>
<laughs>